No i Lila tutaj startuje na Lewarcie X dwa. Wybieramy się promem na Korczulę, a potem będziemy jechać tamtym wybrzeżem wzdłuż wyspy. Taki jest, taki jest generalnie plan. A co z tego wyjdzie, to zobaczycie w odcinku. Jedziemy. Pięć rowerów elektrycznych. Taki mamy zjeździk spod apartamentu. Ciśniemy na Orebicz. W Orebiczu musimy się przedostać na Korczulę. Na Korczuli przejechać się kawałek, potem może coś zjemy. Jak widzicie, połowa września już generalnie się robi pustawo. Także przyjemnie, przyjemnie. Pojedyncze turysty na plażach. Ja. Szybka akcja w Orebiczu. Dojechaliśmy i statek właśnie odpływał, poczekali na nas, już jesteśmy na statku. dwa euro za rower, piętnaście euro za pięć osób. Tak to wygląda. Gdzieś koło piętnastu minut. Jesteśmy na Starym Mieście w Korczuli. No i tu pojedziemy, pojedziemy tutaj w prawo. Mi pokazuje trzy i pół kilometra, a zegarek siedem i pół, czyli cztery kilometry płynie się statkiem. Teraz jedziemy tu promenadką. No i w tym kierunku mamy zamiar przejechać ze trzydzieści kilometrów. Zobaczymy, ile się uda. Po drodze musimy zjeść jakiś obiad. Jakieś tam knajpy były na wysokości Wiganija. Niektórzy turyści, jak się zadzwoni, to schodzą na bok, a niektórzy udają, że nie słyszą, albo wręcz się bulwersują, że ktoś jedzie. Różnie to bywa. Po prawej widać już Kuciste. Tu nie wiem, gdzie jechać, ale chyba pod górę, bo dołem chyba się nie dało. Jak ci tam ciężko, to plusikiem dawaj. I w taki upał z zwykłymi rowerami to jest męka. A elektryczkiem czysta przyjemność. Plan jest taki, żeby cały czas trzymać się wybrzeża. Powinny być jakieś dzikie plaże. Piąty kilometr. Już nam się jeden rowerzysta zgubił. No ale tak to jest. Jak się jedzie większą ekipą. Średniej dzisiaj nie wykręcimy, ale myślę, że i tak doznania i przeżycia będą fajne. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się tego typu filmy podobają, gdzie kamera jedzie na rowerze, a ja za kamerą siedzę i gadam. Czy może lepiej, żebym się nie odzywał? Ale znowu, jak, jak ja oglądam, to zawsze wolę, jak ktoś się jednak odzywał. To, gdzie nikt nic nie mówi, to przewijam. O, popatrzcie, co tu jest? Tu jest jakaś, tu jest jakaś wielka budowa. Co tu będzie? O kurczę, czy tu będzie jakaś droga, most? Co to tu będzie? Coś tu się dzieje w każdym razie. Na wypasie. Odwierty robią, zalewają betonem. Muszę się dowiedzieć od właścicieli naszego apartamentu, o co autor miał na myśli z tą budowlą tutaj. Jesteśmy w miejscowości, no teraz muszę poskładać literki, Żyryowska Bania. Ale tu się dzieje.
Co oni tu robią? Kamp Oskurica, sześć kilometrów. No jakaś zorganizowana akcja. A popatrzcie na ten pojazd po lewej. Jest tutaj takich jeszcze całkiem sporo. Można troszkę zabytków tu pooglądać. Tutaj zdecydowanie trzeba uważać. Jak przyjechaliśmy do Chorwacji, widzieliśmy taki wypadek, ktoś jechał rowerem. No i się zachwiał. No i niestety spadł na plażę. Dużo krwi. Bardzo nieprzyjemny widok, także ostrożnie w takich miejscach. No wiele lat temu jechałem tutaj przez Korčulę, ale taką drogą wewnątrz lądu, nie nad wybrzeżem. No jest tu troszeczkę inaczej niż na Pelješacu. Jakiś taki inny klimat. Chociaż czy ja wiem? Nie, troszkę jest inaczej. Siódmy kilometr na rowerze, jedenasty na zegarku. Przypominam, cztery zrobiliśmy statkiem. No robi się coraz bardziej dziko, a my głodni. Mam nadzieję, że te restauracje, co w Google'ach gdzieś widziałem, to tu będą. Bardzo fajna jazda. Jedzie się przyjemnie, ruch niewielki, więcej rowerzystów niż samochodów. No i popatrzcie, jakie widoki. Po prawej zostawiliśmy Wigani. I teraz po prawej jest ta część Peliesa, Pelie, Półwyspu Pelješac, którą się już nie da generalnie przejechać tutaj po wybrzeżu, bo droga idzie w głąb. Więc tego obszaru jeszcze nigdy nie widziałem. No może poza mapami satelitarnymi. No nic, ciśniemy. No i wjeżdżamy do miejscowości Kneże. Mam nadzieję, że tu będzie jakieś jedzenie, bo jestem już poważnie głodny. Gdzie te restauracje? Zobaczymy. Pokazuję siedemset pięćdziesiąt metrów. To jest szansa, że nie umrzemy z głodu. Konoba Marco Polo. Tu jest jedna, ale jeszcze zaraz jest druga. No fajny klimacik, fajny. Bardzo tu przyjemnie. Taki dużo mniejszy ruch niż na Pelješacu. Po prawej znowu, znowu jakaś grupka rowerzystów.
Nie tylko ja wpadłem na ten pomysł. A dzisiaj zresztą idealna pogoda, bo nie świeci pełne słońce, to jest troszkę zachmurzone. No i całkiem dobra pizza zjedzona. Pięć osób się najedliśmy, zapłaciliśmy około pięćdziesiąt euro. Także całkiem uważam, że sensownie. Parę było bezalkoholowych napoi. Bardzo dobre piwo Pan bez alkoholu. Polecam. No i powiem tak, podoba mi się ta Korczula. Rewelacja. Prawie godzinę jedliśmy tą pizzę. Liczyłem, przejechały chyba trzy samochody. A jak widzicie, wszystko jest. Za kilka kilometrów powinien być studenak, gdzie mamy zamiar jakieś lody zakupić. No i jak to na wyspie? Dość łagodny klimat. dwadzieścia siedem stopni. czternasty kilometr na kółku. O, tu też jakaś knajpka była. Dalmatino. Przyjemnie. O, tu jakaś taka większa plaża po prawej. A jesteśmy w kolejnej miejscowości. Tu ma być Studenak Market. No jest tu klimacik. Kurczę. Taka zatoczka. dwadzieścia sześć stopni, zrobiło się chłodniej. Przed nami góry. No prześliczna miejscowość. Jakby tak tutaj życie zwolna płynie na tych wyspach. No ten ruch samochodowy, który na Pelješacu też jest mały, ale taki niepokój powoduje. A tutaj praktycznie nic nie jeździ. Dużo więcej rowerów niż samochodów. Stare zabudowania. O, nawet próg zwalniający mają. Zatoczka, jakiś porcik. No i jest sklep. To jest uczęszczana droga, to nie jest jakaś dzicz. O, tu nawet trochę asfaltu. No, dawaj, dawaj, ciśnij, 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 żeby cię wspomagał. No i króciutkie podsumowanie tego Korczula testu. Tam jechaliśmy od miasta Korczula do miasta Racis. W każdym razie pierwsze jakieś tu pi razy drzwi dwadzieścia kilometrów, asfaltowa droga, zero praktycznie ruchu, więcej rowerów jak samochodów, natomiast potem już szutry. I to takie zjazdy, podjazdy dość trudne. Rower generalnie dał rady, natomiast no, była ekipa bardzo zróżnicowana. Dobrze, że mieliśmy pięć rowerów elektrycznych, bo na pewno byśmy tak daleko nie dojechali. Niezapomniane wrażenia, jakieś takie opuszczone domy, no różne ciekawostki. Także polecam taką wycieczkę tutaj wzdłuż wybrzeża. No i jednym z rowerów był LEVART. Jednym z rowerów był LEVART X dwa. No i popatrzmy na statystykę, co dzisiaj udało się przejechać. Udało się przejechać czterdzieści cztery kilometry Zostało pięćdziesiąt sześć procent. Jak to wygląda na zegarku? Na zegarku jest statystyka również z tym, co płynęliśmy statkiem. sześć godzin nam ta wycieczka zajęła i pięćdziesiąt, prawie cztery kilometry mamy zrobione. A, jeszcze mam statystykę ze Stravy. Czas samej jazdy to trzy godziny dwanaście minut, dystans czterdzieści pięć kilometrów. Polecam wakacje w Chorwacji i polecam wycieczki rowerowe. Ale w takim upale inny rower niż elektryczny tutaj to jest no, dla prawdziwych twardzieli. A ktoś jakoś jeździ rekreacyjnie, to kurczę, elektryczek to jest to. No i nie mówiąc o tych podjazdach, były takie podjazdy tam dalej, gdy już zaczęły się szutry na, na Korczuli, że no, normalny człowiek zwykłym rowerem tam nie podjedzie. No oczywiście, że są, którzy, są zawodowcy, którzy sobie zawsze dadzą radę, ale dla takiego przeciętnego człowieka to elektryk fajna sprawa. Także jak zawsze na koniec wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie, dziękuję za użyczenie tego roweru do testów firmie Elektrofan, a rower to Funbike LEVART X dwa. Także dzisiaj taki krótki teścik na kanale. Oczywiście będę wdzięczny za jakieś łapki dla algorytmu, komentarze. Dajcie znać, czy też jakieś macie fajne trasy gdzieś w Chorwacji na rower, bo mi się tu bardzo, bardzo podoba. Zwłaszcza, że tutaj jest bardzo mały ruch po tych wyspach i się naprawdę fajnie jeździ tymi rowerami.